Wstyd i hańba. 11:30, a ja w piżamie z niepościelonym łóżkiem. Zaczynamy vloga. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Jessica z tej strony. Dzisiaj mam do Was kilka pytań i uznałam, że w sumie najfajniej będzie nakręcić takiego domowego vloga, ponieważ już dawno w sumie takiego nie było, a wiem, że Wy je chętnie oglądacie. Zanim jednak przejdę do jakichkolwiek pytań i całego tego vlogowania, to chciałam Wam się bardzo pochwalić, ponieważ zobaczcie, co ja piję! <laughs> Wiem, że robię z tego większą aferę niż powinna być, bo tak naprawdę kawa jak kawa, ale słuchajcie, to jest moja pierwsza kawa od stycznia. Jak ja kocham smak kawy, to Wy sobie tego nie wyobrażacie, tak? Tęskniłam. Zaraz się będę szykowała i jedziemy na zakupy. I teraz w sumie, zanim pościelę łóżko, mam dla Was pytanie. I chodzi mi o to, czy powinnam sobie kupić poduszkę ciążową. Ta poduszka jest moja, na białej śpię i trzymam głowę, a ta poduszka, którą tutaj widać, podkładam sobie pod plecy lub ewentualnie ją przytulam, kiedy śpię na boku, odwrócona w tą stronę. Z drugiej strony nie potrzebuję poduszki, bo się przytulam do Russella i na chwilę obecną on jest moją poduszką. Tylko się zastanawiam, czy właśnie jest sens kupować tą taką dużą poduszkę, typowo ciążową. Doradźcie mi, dziewczyny, czy z niej korzystałyście, czy Wam się przydała. Rób siusiu, Milko. Come on. Rób siusiu. Co ja mam z tym psem? Idź, rób siusiu. Już. Nie. Idź, rób siusiu. Do czekania przyszedł mój pas ciążowy, więc muszę go teraz jakoś zainstalować. Z tego, co wyczytałam, ma być to bardzo proste. Musimy pas umiejscowić w tym miejscu, przerzucić tą część tutaj pod siedzeniem do tyłu i pod spodem wykręcić z tej strony, żebyśmy tutaj mogli połączyć z zamknięciem. Zadanie numer 1 zostało wykonane. Pas już jest po drugiej stronie. Teraz muszę go przerzucić pod fotelem. Problem polega na tym, że mam sukienkę, a tam są ludzie. Dałam radę, zasłoniłam się kocem i chyba przepchałam. <laughs> Zaraz zobaczę, jak to wygląda od drugiej strony. Proszę bardzo, już na mnie czeka, więc to łączymy z tym. To ma wyglądać w ten sposób, że jesteśmy normalnie zapięty pasem. Ten pas przechodzi przez klatkę piersiową, z tym, że tutaj normalnie ten, wiadomo, idzie przez brzuch, ale dajemy go pod ten haczyk i w ten sposób tutaj mamy jedną nogę, tutaj mamy drugą nogę, a brzusio sobie tutaj delikatnie leży i nic go nie ociska. Dobra, tu jesteśmy zapięta.
Się szykuję jak sójka za morze, ale już jesteśmy chyba gotowe do tego, żeby jechać. A czekajcie, bo mi się coś dzieje z samochodem. A, okej. Sierota ze mnie. Po prostu mam tak wyłączony mózg. Wczoraj wyłączyłam ekranik. <laughs> A nic innego poza tym się nie dzieje. Dobra, <laughs> możemy jechać. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego jestem czerwona, to dlatego, że mamy dzisiaj 33 stopnie Celsjusza i ponieważ jestem tak bardzo stęskniona za latem, nie używam klimatyzacji w samochodzie i zwyczajnie jadę z otwartym oknem. Naprawdę przy tym całym siedzeniu w domu takie małe rzeczy cieszą. Jadę do domu. Jak mogliście zobaczyć, sklep jest praktycznie całkowicie pusty. Dlatego właśnie przerzuciłam się raczej na zakupy w Aldim, żeby jak najbardziej ograniczyć kontakty z ludźmi. Plus oczywiście maseczka. Kupiłam lody, które są moją taką przekąską fajną pod wieczór, jak mi się chce coś słodkiego. Jedno opakowanie ma tylko 160 kalorii, więc łatwiej mi jest kontrolować, ile mniej więcej jem w ciągu dnia. I to są najsmaczniejsze mrożone owoce ever. Wszystko ma taki smak lata. Wcześniej kupowałam wszystko w H-E-B, no ale wiadomo, odkryłam właśnie na nowo Aldi przez tego wirusa i powiem Wam, że dużo są smaczniejsze te owoce, <laughs> więc myślę, że nawet kiedyś tam w przyszłości będę do nich wracać. I ja się zastanawiam, gdzie jest mój piesol, bo ona nawet leniwiec nie przyszła się przywitać. Hej! Dopiero Wam pokazywałam na Instagramie, że Milka ma taką jedną zabawkę, która wygląda no fatalnie, ale jest jej ukochaną zabaweczką, z którą śpi i ją sobie zakopuje. Więc dosłownie codziennie jak idziemy spać, to znajdujemy to. Więc nie walczę z tym, bo ile razy bym w ciągu dnia tego nie wyciągała, to i tak wieczorem będzie zakopane.
Oczywiście po takim posiłku obowiązkowo wjeżdża guma do żucia i szorowanie zębów, ale kocham cebulę, nie żałuję. A co? Na odporność, na zdrowie. Jest już godzina 16, podejrzewam, że gdzieś tak za godzinę, może dwie Russell będzie w domu, więc tak sobie myślę, że przez 30 minut zorganizuję sobie mój planer. Powiem Wam, że łatwiej mi było znaleźć sobie rzeczy do robienia, jak chodziłam do pracy i jak zwyczajnie trzeba wszystko było zrobić, ale teraz mam dużo czasu na siedzenie w domu i te zeszyty nie bez powodu bardziej mobilizują <laughs> właśnie jakieś youtuberki i tak dalej, dziewczyny z internetu, ponieważ sama widzę, że kiedy mam na przykład szefa, to nie ma problemu. Mam <laughs> odgórnie ustalone zadania, całą listę, które muszę wykonać, a kiedy siedzę sama w domu, to niestety kończy się tak, że łatwiej jest wpaść w wir takiego siedzenia na komputerze, siedzenia przed telewizorem i wyłączenia się całkowicie i nie robienia nic produktywnego. I też co mi zaczęło przeszkadzać, to fakt, że moim jedynym kontaktem z językiem angielskim jest teraz Russell, takim twarzą w twarz. I raz na tydzień jak idę do sklepu, tylko że ta pani wiadomo <laughs> jest też teraz za pleksą i tak naprawdę nawet nie można z nikim porozmawiać, to jest na zasadzie hi, hi, how are you, proszę tyle i tyle do zapłaty. Więc postanowiłam, że w końcu wychodzę ze swojej strefy komfortu i założyłam angielski kanał na YouTubie. Ten kanał, który kiedyś założyłam z Russellem, naprawdę nie ma racji bytu z tego względu, że on często wyjeżdża, często go nie ma w domu, tak naprawdę spędzaliśmy ze sobą bardzo mało czasu i teraz jak nie chodzę do pracy, no to mam tego czasu naprawdę bardzo wiele i szczerze mówiąc widzę, że jestem coraz bardziej rozleniwiona, też skończyła się szkoła i uznałam, że potrzebuję kolejnego motywatora do działania i właśnie taki kontakt z językiem angielskim, nawet wymuszony, nawet przed kamerką, na pewno mi się przyda. Tam też są komentarze po angielsku. Prowadzę normalne rozmowy z dziewczynami, które nie mówią po polsku, więc chcąc, nie chcąc muszę im właśnie też na komentarze odpisywać po angielsku i właśnie ćwiczyć sobie te zdolności językowe. I powiem Wam szczerze, że na początku bardzo się stresowałam i nie chciałam Wam mówić o tym tutaj na kanale, ale uznałam, że Każdy z nas ma jakieś takie rzeczy, których się boi i każdy ma takie rzeczy, które go jakoś krępują i hamują. Wiadomo, że ja nie jestem anglojęzyczna od urodzenia, że będę robić błędy, że to nie jest coś, w czym czuję się w 100% naturalnie, ale jeżeli nie będę nad tym pracować, to to się nigdy nie poprawi, to się nigdy nie polepszy. I to też jest właśnie moja rada, nie mówię, że tylko i wyłącznie z nauką języków obcych, ale z czymkolwiek. Jeżeli się boicie jeździć samochodem, jeżeli boicie się wychodzić do ludzi, jeżeli boicie się zmienić pracę, jeżeli nie przełamiecie tej bariery, to w pewnym momencie możecie bardzo żałować, że się o to bardziej nie postaraliście i że tak naprawdę sami sobie wyznaczyliście bariery. Więc ja postanowiłam, że te bariery trzeba w końcu teraz przełamać i lepszego czasu nie będzie. Kiedy będę miała maluszka, to na pewno nie będę miała czasu rozkręcać kanału po angielsku, ale myślę, że trzeba próbować, bo w najgorszym wypadku coś nam nie wyjdzie, a nigdy nie będziemy mieć tego drugiego głosu w głowie, że co by było gdyby. Czy jakoś ten angielski kanał wpłynie na polski? Myślę, że nie, bo mam tyle czasu wolnego, że absolutnie tutaj nie będą ze sobą kolidować. Jeżeli wrócę do pracy, to wiadomo, że ten polski kanał jest dla mnie ważniejszy, że jest większy, że tutaj szybciej mi nagrać filmik niż filmik po angielsku, więc naprawdę nie macie się czym martwić. Jak będę mieć czas, to oczywiście w pierwszej kolejności dodaję tutaj, a ten kanał po angielsku traktuję bardziej jako właśnie taki projekt nad samą sobą. I możecie mi napisać w komentarzach, jakie są Wasze projekty. To jest właśnie drugie pytanie w ciągu dzisiejszego filmiku, na które bardzo proszę o odpowiedź. Co robicie w czasie tej kwarantanny dla siebie? W jaki sposób chcecie pomóc się sobie rozwinąć, pomimo tego, że wiadomo, że każdy ma ograniczone <laughs> możliwości, to co robicie, żeby jednak ten czas jak najlepiej wykorzystać?
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
Fajnie się złożyło, bo posprzątałam w piątek i tak naprawdę dalej jest czysto, więc zanim przyjdzie raz, wstawię szybkie pranie, ogarnę co można ogarnąć, przede wszystkim odkurzę, zobaczę, czy mi kręgosłup pozwoli umyć podłogę. Zabieram się do pracy.
Ja od 2 lat sama strzygę Russella i w sumie ten patent może się sprawdzić u wielu z Was. Bardzo nie lubiłam sprzątać po tym jego strzyżeniu, więc teraz te wszystkie włosy, zamiast wbijać się na przykład w ręczniczki dywanowe, rozkładamy na podłodze dwa ręczniki, które akurat były wykorzystywane w łazience. Tutaj wszystkie włosy się na nie zbierają. Trzepię je na dworze, wrzucam do pralki, <laughs> wyciągam ręczniki i po włosach nie ma ani śladu. Wiadomo, że tam trzeba jeszcze odkurzyć, ale nie ma takiej tragedii, jak to było na początku.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would.
Alexa, play Backstreet Boys Radio Station.
The Station Backstreet Boys on Amazon Music.
Alexa, pause. Ponieważ nie ćwiczę i nie lubię ćwiczyć, to jako moją aktywność ciążową robię sobie tańce. <laughs> Mało chyba kto o tym wie, ale kiedyś chodziłam na tańce do Michała Skawińskiego z programu Taniec z Gwiazdami i było naprawdę super i kocham tańczyć. Nieważne jak kto tańczy, gorzej, lepiej, chodzi o dobrą zabawę, <laughs> więc jak nie macie co robić, jak nie lubicie ćwiczyć, to tak jak ja <laughs> możecie po prostu włączyć muzykę i się powygłupiać. Zdecydowanie moje serce teraz bije szybciej. <laughs> Plus w domu jest wyłączona klimatyzacja i właśnie przed chwilą sprawdzałam, mam <laughs> 27 stopni w domu, więc muszę ją włączyć, żeby troszeczkę ochłonąć. Też przy sprzątaniu wiadomo, że się nie chłodzimy, tylko się trochę pocimy.
<laughs> I nie będę zmywać podłogi, ponieważ po pierwsze jest w miarę czysto, <laughs> więc szkoda wody. Trochę się śmieję. Po drugie, nie chcę, żeby faktycznie mnie zaczęły boleć plecy, więc zrobię to po prostu jutro. Nic się nie stanie, jak nie zrobię tego dzisiaj. Też uczę się, że trzeba <laughs> słuchać swojego ciała, włączyć na luz. Też właśnie kiedy ćwiczyłam jakieś rozciąganie, jogę, te plecy, to nawet nie chodzi o kręgosłup, ale tutaj o te dwa punkty zaczynają mnie bardziej boleć, a kiedy się tak wygłupiam i tańczę, może dlatego, że moje ciało było do tego od zawsze przyzwyczajone. Bo tak naprawdę tańczyłam od małego, tylko jakoś nie tak profesjonalnie. <laughs> To może dlatego właśnie nic mi nie jest i to mi wchodzi i to mi pasuje. Także dobra, mi jeszcze została łazienka do odkurzenia i koniec sprzątania. Wiadomo, że jestem spóźniona, ponieważ już mamy maj. W kwietniu był temat przewodni niebiesko-różowy, bo sprawdzaliśmy płeć, tak przy okazji to mała mnie teraz kopie. Jest tak ruchliwa, że ojej, aż mi się po prostu ciepło robi na serduchu. W każdym bądź razie maj to jest Dzień Matki i amerykański, i Dzień Mamy Polski, więc będzie różowy. Teraz też możecie zobaczyć, że wypisuję Russellowi, który mamy <laughs> dokładnie tydzień ciąży, ponieważ on cały czas zapomina i pyta, więc po prostu też wypadałoby mu to już zmienić.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth a try. At least it was worth a try.
Parę minut i kalendarz gotowy. Zaznaczyłam, kiedy zaczynam szósty miesiąc, kiedy Russell ma urodziny i właśnie dni mamy w Polsce i tutaj, gdzie mieszkamy. Russellek kupił takie obiady, że no ale brązowy ryż, więc powiedzmy, że zdrowy. Wsadzamy na 90 sekund w tym pudełku, wystarczy przeciąć, żeby zrobić dopływ powietrza. Wsadzamy na 90 sekund do mikrofalówki i obiad gotowy. <laughs>
I drive from your place, miss your lips, but I hate the taste. No fun in Escape. I will call our bluff, 'cause using bodies isn't good enough. Slow down, this ain't love. Well, we fell apart just in time. Ooh, you say at least it was worth a try. At least it was worth a try. At least it was worth a try. We keep playing games, can't go separate.
A najlepsze w tej sałatce jest to, że Russell nie lubi ani pomidorów, ani jogurtu, więc wszystko jest dla mnie. Nasza kolacja jest gotowa. Russell nie jadł w ogóle lunchu, więc dałam mu podwójną porcję kurczaka, ryż i sałatkę. A tutaj ja mam pieczoną paprykę z jogurtem tureckim, posypaną pikantną papryką, sałatka z pomidora i cebuli oraz ryż. Jedziemy na lody.
Go separate ways, break up all the same. Well, we fell apart just in time. Ooh, you say at least it was worth a try. At least it was worth a try. At least it was worth a try.
Dziękuję bardzo za oglądanie tego vloga. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie dać kciuku w górę. Russell zabiera się za granie, ja się zabieram za edytowanie, a my widzimy się następnym razem. Cześć!